Byłem na takim bardzo miłym spotkaniu, gdzie były obecne osoby interesujące się różnymi formami rozwoju duchowego, a w zasadzie skupione wokół takiej jednej. I okazało się, że kilka osób, z którymi tam rozmawiałem, ma problem z medytacją, aczkolwiek stosują innego rodzaju techniki pracy z umysłem, podświadomością, jak chociażby afirmacje. Natomiast okazało się, że właśnie z tą medytacją niekoniecznie im dobrze idzie. I ja to rozumiem, ponieważ każdy ma takie indywidualne predyspozycje, cechy i możliwości. Natomiast tak naprawdę medytacja jest z jednej strony czymś takim, wydawałoby się, wyjątkowym, ale z drugiej strony jest to zwyczajna, podstawowa cecha każdego prawie człowieka. Po prostu wystarczy przypomnieć sobie takie momenty, kiedy wzrok gdzieś tam wędruje tak odrobinę poniżej linii wzroku albo bardziej poniżej linii wzroku i tak się zawiesza na czymś. Tak jakby patrzył na coś albo nawet za jakiś przedmiot, którego tam nawet może nie być. To są takie momenty odprężenia, zawieszenia wzroku, chwili wyciszenia umysłu, kiedy czujemy takie odprężenie. Czasami taki stan pojawia się też w momencie, gdy czegoś nasłuchujemy, gdy chcemy usłyszeć, czy na pewno to, co przed chwilą usłyszeliśmy, ten jakiś dziwny dźwięk, 1, 2 czy 3, czy one się wydarzyły, czy też tylko się nam wydawało, albo są zlepkiem jakichś innych dźwięków. I wtedy człowiek się tak wycisza, tak uspokaja momentalnie, nawet oddech się uspokaja i jest takie świadome oczekiwanie. Bo medytacja to też takie chwile, gdy jesteśmy w pełni świadomi i tak troszeczkę humorystycznie mówiłem na tym spotkaniu, że nawet jeżeli ktoś jest wkurzony, mocno wkurzony, ale jest również mocno świadomy tego swojego wkurzenia, to również można tak z lekkim przymrużeniem oka powiedzieć, że jest to forma medytacji. Oczywiście o wiele lepiej jest, jeżeli medytujemy i przejawiamy chociaż jakiś tam procent spokoju i, co ważniejsze jeszcze, rozluźnienia ciała i umysłu.
Tam również mówiliśmy o roli oddechu, bo wiele osób nie zauważa tak na co dzień, że oddycha i pod pewnym względem jest to dobre, ponieważ ich ciało, umysł, mózg same regulują oddychanie. Natomiast ponieważ nie żyjemy w pełni, a przynajmniej nie w każdym momencie życia, w takim super przyjaznym, dobrym, wspierającym środowisku i czasami pojawiają się dziwne, zaskakujące sytuacje, czy też obserwujemy takie sytuacje gdzieś tam w mediach i wtedy warto sobie uświadomić również to, że oddychamy i że sposób oddychania bardzo mocno wpływa na stan naszego umysłu i stan naszego ciała. Warto również sobie przypomnieć, że oddychanie to nie tylko oddychanie klatką piersiową, ale również brzuchem. Ponoć nawet jest to taki pierwotny, czy jak to się mówi, sposób oddychania przez noworodki. Więc może warto przynajmniej od czasu do czasu wrócić do takiej metody oddychania, gdzie również ten dół brzucha nam się porusza i on porusza się w taki sposób, że na wdechu brzuszek się robi okrągły, a na wydechu kurczy się do środka. Oczywiście można to również wbrew pozorom robić odwrotnie. Potrenujcie, która metoda jest dla Was teraz najlepsza. No i oczywiście, jeżeli ktoś ma taką możliwość, to może poobserwować małe dzieci, ale małe dzieci w takim sensie poniżej jednego roku życia, nawet poniżej 6 miesięcy, bo wtedy jak gdyby natura sama działa poprzez dzieci i można zaobserwować, jak one oddychają. Chodzi o to, żeby oddech był możliwie taki spokojny, pełny, zrelaksowany. Niekoniecznie właśnie tak szybko, żeby ktoś oddychał, ponieważ jest to wtedy taki sygnał dla umysłu, dla świadomości, podświadomości ciała, że dzieje się coś niepokojącego albo że trzeba mobilizować swoje siły. A takich impulsów, gdzie w obecnym świecie jest o wiele za dużo, które wpływają na człowieka, różnego rodzaju dźwięki, takie bodźce, więc no po prostu lepiej nie wprowadzać takich czynników niepokojących poprzez właśnie oddychanie, tylko uspokoić swój oddech, nawet spróbować, ile oddechów na minutę potrafię wytrzymać i jaka to jest minimalna ilość oddechów. Czy to jest 10 na minutę, 9, 8, 6, jak to wygląda u Ciebie, czy też 15. Możesz to sprawdzić, zobaczyć. Też dla mnie taką podstawową formą medytacji, no to jest oczywiście siedzenie w ciszy z zamkniętymi oczami. Natomiast jeżeli ktoś jest w przyrodzie, w naturze, to często słychać takie, zwłaszcza o tej porze roku, gdzie jest jesień i przynajmniej na części drzew są takie zasuszone liście, to one wydają taki bardzo przyjemny dźwięk takiego spokojnego szeleszczenia i jak dla mnie są to takie bardzo miłe dźwięki działające na mnie uspokajająco. Jest również, jeżeli jesteśmy nad rzekami, to tam znowu są takie trzciny. One też często są suche, ale nie tylko, mogą być zielone. I jeżeli wiatr odpowiednio wieje, to szelest, szmer tych wszystkich traw, trzcin rosnących nad wodą i tych liści również ma takie wibracje mocno medytacyjne. Mówię tu po to, żeby pokazać, że nie musimy siedzieć w zamkniętym pomieszczeniu, ciemnym i tak dalej, żeby znaleźć sprzyjające okoliczności do wyciszenia, relaksu i medytacji. Możemy poszukać tego, no zwłaszcza w naturze, która ma takie wibracje uzdrawiające, uspokajające, no bo po prostu natura jest samą naturą, a my jesteśmy częścią natury i to z niej czerpiemy i wymieniamy się energią i innymi produktami przemiany materii z tąże naturą. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Odnajduj w tym środowisku, w którym jesteś, takie impulsy, żeby pogłębić swoją świadomość, swoją medytację. I oczywiście też, bo o tym również rozmawialiśmy na tym spotkaniu, nie zaniedbuj oglądania nowych materiałów, a to po to, żeby również na takie tematy kontrowersyjne i wykraczające poza obszar Twoich zainteresowań, przynajmniej od czasu do czasu, ponieważ Takie materiały, z którymi nawet początkowo się nie zgadzasz, czy są jakieś takie dziwne, one powodują to, że przynajmniej otwierasz się częściowo na inny sposób widzenia świata, na inne informacje. Oczywiście ja Cię nie namawiam, żebyś oglądał jakichś strasznych głupot, natomiast chodzi tutaj o to, żeby powstawały nowe połączenia neuronalne w mózgu, w umysł, żeby wnikała nowa energia przyzwolenia albo otwarcia się na to, że być może na część zagadnień trzeba spojrzeć z nowej perspektywy, pod nowym kątem i zbadać inne możliwości, które dotychczas wydawały nam się wręcz dziwne czy niemożliwe. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.